Nie przewituję się.
Cześć, ja witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ze mną jest e, Krystynka oraz Skuzix. Oni są halami, nie chcą się przywitać z wami. E, pizdy jebane, ale czarny robi robotę, więc odpalam nagrywanie. <laughs>
osiem złota za T N T. Kto to wymyślił?
Nie wiem. Obudowałeś już łóżko, czy nie?
A kim ja jestem?
Kurwa, mówiłem ci wczoraj parobkę. Dobra, idę obudować.
Daj mi jeden złoto Squid, Urwis. Masz?
E, jest w tym, w skrzynce.
Już masz.
W skrzynce jest pięć. <clears throat> Jesteśmy już na środku jakby co. I padłem.
Jak masz wełnę, to weź jeszcze obuduj czarny wełną.
Prawda na luzie.
Dobra, to ja jeszcze obuduję wełną.
Dobrze, dobry pomysł.
Z tego co kurwa wygląda, to ja jestem tutaj parobkiem.
No jak?
Prawda? Czerwoni idą do nas.
Kurwa, będzie chciał, żebym z wami kurwa zagrał na enchancie. Taki chuj.
Tak, nas wcześniej, tak.
Nie. Spierdalaj.
Weź go, Urwis.
No ale co ja mam kurwa wziąć? Jak ja łuku nie mam, a ja jestem kurwa archerem, człowieku. Czekaj. Fireballa sobie kupię. Daj mi dwa złota jak masz. Kuzix. Dwa złota.
Co mam ci dać?
Dwa złota.
O kurde, jest bardzo źle.
Cyk. Cyk, cyk.
Czemu źle?
Nie, już mam łuk. O kurwa.
Ja pierdolę, bo mnie zajebali.
Jak poleciał.
No i znowu skampicie tu.
Też to widziałem. No bo kurwa musimy itemy sobie zrobić, a nie.
X D. Ten coś tam z nimi klepie w ogóle. Zielony idzie z tobą. Idzie dwóch zielonych.
Kurde, nie udało mi się.
Brawo ty.
A mało.
Bo co chwilę, kiedy na bazę, to taki urwiś siedzi tutaj, no i o, weź wełnę złamać.
O, Red Bed <clears throat> już zabili.
Dobra, daj mi ten, jedno złoto potrzebuję.
Ja tylko jeden żelazo potrzebowałem i idę.
Dobra, ten, ten Jezu, ta gra jest zlagowana. Idę do nich bez wełny.
Dobra, mam T N T.
Ale redów już nie ma.
Dobra, ale są jeszcze inni, jeszcze są greeny.
Nie są jeszcze redy. Znaczy...
Ale łóżka nie mają.
A.
Mhm, greeny mają szkło.
Dlatego e, rozwalasz jedno albo dwa szkła i walisz T N T w dziurę. Wybucha wszystko.
Weź, żeby nas nie szedł. Mam tu jednego? Jo.
E, niebies, e, czerwoni już leżą.
Uj, zajebali mnie. No to to... Poczekaj, niebiescy tylko są.
A zieloni?
No i się... No ale niebiescy są tacy, którzy nie muszą się martwić o łóżko.
Aj karamba, idę do niebieskich.
Co, ja idę po diamenty, żeby mieć coś. Ja pierdolę, ktoś mi w pola jebnął.
Bardzo to się dzieje. Nie, to jest piękne. I mnie wysadzili.
Kurwa!
Gdzie?
Na środku.
<laughs> Gdzie? Nie za młody na takie coś jesteś?
Kurwa.
<laughs>
Kurwa, kto to mówi?
Ej, ja mam sie...
Dzieciaczek, kurwa.
Ja mam siedemnaście, dobra?
Jakie siedemnaście?
Kurwa.
Jakie siedemnaście, co?
Chyba bez jedynki z przodu.
Ja pierdolę.
Dokładnie.
Dobra, szesnaście, w styczniu będę miał siedemnaście, dajcie mi spokój. Poczeńce.
Jak on mnie dodał?
Urwis co robi?
No wkurwili mnie, ja pierdolę.
<laughs> Easy, kurde. Easy. On nie dostał fraga, ja tak. Biegł.
Ale to ich zabi to ich, że ich zabijecie, to wiecie, to spoczko, ale wiesz, teraz trzeba też i muszko rozjebać.
Chodźcie wszyscy kurwa na tych zielonych.
Tak.
Chodź.
Idę.
No chodźcie na tym środek, już powinniście być dawno na środku.
No kurwa jestem za tobą, człowieku.
<laughs> Ale nie macie przede mną, tak?
Co ty mówisz?
Dobra, chuj. Jeden niech tam leży.
Chuj się wyjebałeś. Zepchałeś go kurwa do mnie i się nie zabił. Dzięki czarny. Z ciebie to przyjaciel.
Ty, ale on też spadł.
Chuj kutaszę, póki nie
Idę dołem.
Oj, chuj, chuj, potrzebujemy ciężkiej artylerii.
uzbieram na łuk.
Właśnie widzę. On jeden ma lagi.
Oni mają tam opsa, oni mają tam opsa. Potrzebujemy, <laughs> potrzebujemy
Lagi mają.
No bo kurwa mnie zajebali, kurwa jak miałem jedenaście emeraldów.
diamentowy kilo. To...
Jeden kupuje diamentowy kilof, a drugi yy, ich odciąga.
Niebieski środek.
No, trzeba diamentowy kilo, no.
Bijaj.
Dobra, ja się cofam.
Musi zabić niebieskich, zabijaj. Nie, niebieskich zabijaj, licznych, bo nie łóżka nie mają. Oni będą potem gorsi dla nas.
Zabił się.
No i gitara.
Jej drugi też, dobra, git.
Jeden za jeden jest.
No i dobrze, ale oni już się nie odrodzi, a ty się odrodzisz. Wiesz, o co chodzi.
No kumam, kumam.
Zabiłem.
I teraz już nie musimy się martwić o niebieskich, tylko po prostu o zielonych. Kupuję nam prota. Protectiona.
Ja idę po emeraldy.
Dobra.
Lecimy do nich, czy, czy nie lecimy?
No ale tylko ile masz? Masz tyle złota, żeby kupić kilo diamentowy? Bo ja nie.
Ile trzeba?
E, dziewięć.
Zielony idzie.
Żelaznego. Dobra, może idę na te.
Ja mam y, A K pięć.
Może pójdę na te drugie.
Sześć, mam sześć y, złota.
Idę na te drugie diamenty od razu. To, że...
osiem złota.
Jeden zajebany.
Czerwony. Na czerwonych jest. Jeden.
O chuj. Dobra, ja mam dętkę.
Idę do ciebie.
Help, help. Weź go, weź go, weź go. Bo ja mam cztery serca.
Ja nie mam zbrojki, wy macie zbrojki wszyscy.
Czarny, chodź tu.
Ale no kurde, no przecież jest, wy się, wy się odwróci, odrodzicie, no.
Czyli nie chcesz mnie bić?
Ale mam osiem, Jezu, emeraldów mam osiem.
Toż wyjebie te emeraldy do Voida, no ja pierdolę, przecież mam osiem diamentów.
No i typ jest u nas, rozpierdala nam.
Zajeb go! Co ty robisz?
No kurwa, nie mogę go hitnąć!
Jo,
Co to było?
Nie wiem, nie mam pojęcia. Macie dwa diamenty, czy nie macie?
Nie.
Nie.
Idę tutaj.
Jeden kampi już teraz tylko w bazie, jakby co. Na one clicku go porobiłem.
Dobra, jeszcze jeden diament by się przydał na haste'a, to szybciej to wykopiemy.
Czy zielony na tym, na, na środku.
Dobra, mam diamenta na haste'a.
Zielony, zielony za tobą. Buduje się. Plecy, plecy, czarny! Niech Skuzix, dobra.
Co? Nie drzyj się na mnie.
Spadł do Voida.
Dobra, mam diamentowe kilo.
Aha, dobra, laguję blok.
Dobra, nie mam diaksowe kilo w sumie.
Czyli idziemy do nich.
Mhm, by się przydało. Na diamenty jeden idzie. Weź go tam też, pobaw się z nim.
Już spadł. Ten chłop już co jest na, na, u nich tam.
Jestem pod ostrzałem ciężkim.
Tak, jeden poleciał, jeden jest pode mną. Jeden mamy plecy.
Czekaj, poczekaj, poczekaj.
Plecy, plecy.
Bij go tego z pleców, zabij najpierw.
Spadłem.
Ja, ja nie mam kurwa maców, żeby się tam zbudować. Zbieram właśnie.
Nice. Musisz teraz.
Ale ja sam nie zrobię, ich jest trzech. Ja, mam, ja tylko muszę kopać to.
Dobra, idę, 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 idę.
Musicie tu przyjść.
No i... Ja idę na chwilę do nas na bazę i później idę tam.
Bo ja sam to zrobię samemu. Tylko diamentowy kilo stracę. O, nie wiem, że on se łuk kupił.
Uważaj, idzie jeden.
Widzę właśnie.
Idę, jestem już.
Jeden ma awka. Kop, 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 kop. Dwóch leży.
Muruj mnie. Mamy.
Nice. Jeszcze prawie przeżyłem, weź, co ja zrobiłem teraz.
No i dobra.
Co ja teraz zrobiłem?
Żebyś jakbyś ty tam ich nie zajął, to bym ja tego nie rozkopał, co? Ale co najmniej, że ty się poświęciłeś i mam łóżko zniszczone i wygraliśmy.
No i git.
No już mają szansę, żeby wygrać, ale małe.
No dwóch na trzech my się odradzamy. Chciałby na niewidce teraz wbić tam jakoś i...
Ale ich jest dwóch na bazie, przecież widzisz. To ciula zrobią.
Nie wiem, po co oni na bazie siedzą.
Czekają na nas. No dobrze. Zejdź tak, żebyś się jak najmniej H P stracił. Dobra, skacz.
Dobra, idę do was. A.
<laughs>
<laughs> To jeszcze raz? Ile tam już masz tej nagrywki, co?
trzynaście minut.
Murwis.
Je jeszcze trzynaście minut. Jeszcze jedno może być i ja spadam głową.
Pierwszego Herosa w, w Margonie. No, w Margonie dostanę.
Dominę.
Chyba nie wiem.
To taką typiarę białą.
Ta.
Domina, domina.
Uciekła mi, no. Brawo.
Każdy sobie spokojnie stoi, czarny napierdala.
Ostry tryhard latuje nocona. Musi was ktoś kierować.
Kierować to ty możesz auto.
Chciałbyś.
Też nie mogę. <laughs>
W sumie plus jeden.
Zapomniałem.
<laughs>
Jesteś za mały, jestem jesteś dzieciaczkiem, żeby kierować. Za małym dzieciaczkiem, żeby kierować auto.
No.
No w styczniu miałem egzaminy, ale już, już dwa razy oblałem.
Ja pierdolę.
Jezu.
Teorię. <laughs> Już dwa razy teorię oblałem, <laughs> więc no.
Teorię.
To co biegniesz?
Lećcie od razu na ten, na środek po emeraldy, to obsydian się zabuduje.
Dobra. Masz dużo wełny?
Ta.
Bo to jest glina.
No i co?
Że glina to nie wełna. A.
Zostaliśmy tylko my i green jeszcze.
Widzę właśnie.
A yellow to są jakieś hardy. Może...
Dobra.
Lecę do green. Oni mają bardzo słabo obudowane łóżko.
Ja sobie zbieram na wełnę, miecz i lecę do
Dlaczego?
Z niczego praktycznie, zobacz sobie sam.
was.
A, to ja mam T N T, co? Tylko jeszcze jedno złoto sobie zbieram, żeby na pewno nie paść.
Ty, oni nawet nie widzą, że ja idę tutaj.
Tak.
Dobra, teraz yy, skapną się. Zabiłem, zabił mnie jakiś... A bo ich jest trzech, zapomniałem.
Tu żółci są. W ogóle.
Żółtych może, szybko możecie zabić.
Czerwony to my, czy nie?
Tak.
Kurwa, czekaj, bo już, ja, ja mi się pojebały kolory.
Że ty jesteś pijany.
Nie.
Alkoholiku nałogowy.
Czasami.
Ja pierdolę, wyjebałem się z T N T, na midzie ich jest za dużo. Jak chcesz się róbcie po prostu niebieską rękę na mida, bo będzie teraz łatwiej do nas się dostać. Przez diamenty chodźcie. Czy ty musisz tu zawsze tak siedzieć?
Tak.
Zbagowałem się w bloku. Jaki fart.
Żeby serio, to zawsze jak przyjdę na bazie, to jedyny kto siedzi tam to jest Urwis. I <laughs>
Kurwa, nie znasz mnie już z tych? Z wojny gildii?
jedynie kto kopie to Urwis. <laughs>
Kurwa, ja zawsze wszystko mam.
O, wyjdzie dopiero z Kuba, jak ma normalnie wykoksiony jest normalnie level sto. Prota tysiąc, dopiero wtedy mogę wyjść z bazy.
No człowieku.
Dobra, mamy Sharpa.
Ja kurwa zaraz na go... Ile golem kosztuje? Czekaj.
To, mamy to, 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 to.
Kurwa, chuj, zbieram na golema.
Wyjdź z tej bazy.
<laughs>
O!
Nie.
Dobra, nie strasz mnie, typeczku malinowy.
<laughs> Jak go przestraszyłem.
Nie no, żarcik. Strzały jeszcze kupię i lecę do was.
Idziemy na zielonych, dawaj.
Dlaczego nie mają łóżko budowane gówniano?
Wiem, dlatego tam idziemy.
Zabił mnie! Może musiało mi pół serca akurat zostać. Urwis, wyjdź z tej bazy. Rozwalasz to. No i git. I wygraliśmy praktycznie już.
Ty, Urwi, gdzie ty jesteś?
To jest na bazie.
Go właśnie dlatego się zapytałem, gdzie on jest.
Nie, nie mam mnie na bazie.
<laughs> Dlatego się zapytałem, gdzie ty jesteś. Co się stało? Ale wszyscy zdrowi?
W rodzinie wszyscy zdrowi. <laughs> Jakie te greeny są idzie.
No nie, zobaczył, że my całą robotę zrobiliśmy za niego. To wiesz, to się ruszył w końcu.
Widzę go, on idzie na środek. <laughs> Idzie po emeraldy.
<laughs>
Idzie wykoksi seta, to prot tysiąc będzie zaraz robiony.
Człowieku.
Zaraz ekspiarka będzie robiona. Gole, z golemów. Idzie do nas żółty.
Kur...
Żółty idzie do nas jakby co.
Tak, tu kurwa dwóch żółtych jest na tym.
Ty, ty, bo tu...
No właśnie, jeden jest nad nami.
A tam jest.
Idą do nas. Jeden na pewno, co nie? Spadł. Lecę do niego. Dostał hita. Dobra, zdedł.
Ty chory psychicznie człowieku.
Ja mam pół serca.
Gdzie jesteś?
Jesteśmy u zielonych. Jakby on jest, ja już nie.
Nie, ja, się, ja zrobiłem most od nas do mida.
Moja gitara, zabici.
Jeszcze został jeden. I jest nad nami. Robi Skybase'a.
Gdzie on robi tego Skybase'a?
No zobacz sobie.
O.
Eee, widać tylko czapeczkę.
Um. No jeb mu.
Idę, idę. On chyba jest głupi. Dobra, nie, on nie.
Nie, bo, bo on, on nie ma bleeding.
Jezu, Urliś.
Porobił nas.
Urliś, czemu?
Ja pierdolę. Dobra.
Jeszcze go zabiję?
Ja pierdolę.
Z... Łatwo, chłopaki, łatwo. <laughs> Dobra. E, pojedźcie ładnie, pa. Do widzenia. A chuj wam na pizdę, wiecie?